Cześć, Gabrysiu.
Cześć!
Co ty dzisiaj będziesz malować?
Kurczaka!
Kurczaka. To weź czarnego mazaka.
Czerwony!
Otwieraj czarny.
Zielony!
Mocno. Dobrze. I malujemy po konturach. Po linii. Po czarnej linii. To nic.
Ojej! To zielony!
Tak. Niespodzianka. Zamknij tutaj.
Ojej! To
Tak. I tu trzymamy.
chustka!
Dobrze, Gabrysiu, potem dam chustkę. Trzymaj. Potem wytrzemy. Masz. Proszę. To nic. Potem umyjemy rączki. Maluj po czarnej linii. Po konturach. Po linii. Dookoła. Nie, nie, nie. Dookoła. O tak. Super.
To, to,
Skrzydełka teraz po linii. Skrzydełka.
to, to,
No i drugie skrzydełko tu zrób po linii. Dobrze. I nóżki zrób jeszcze. I nóżki zrób. Dobrze. I dzióbek zrobisz jeszcze dzióbek po linii?
tu,
Po linii. Dobrze. I teraz zamykaj mazaczki. Z drugiej strony ten. Nie tu.
tu.
Tu. I, i drugi, drugą zakrętkę weź tam. Zamknij. I malujemy kurczaczka. Jaki dzióbek ma kurczaczek?
Żółty!
Kurczaczek jest żółty, a dzióbek jaki ma? Czerwony. Czerwony zrobimy, chodź.
Trójkąt!
Super. Mhm. Maluj dzióbek na czerwono.
Najpierw praca, a potem
Tak. Najpierw robimy pracę, proszę. No, ma nie, tutaj maluj. Dobrze. Mhm. Policzki jakie zrobimy te? Może zrobimy różowe. Może być?
Tak!
To zamykaj kredkę.
Ojej! Mamo, ojej!
To nic nie stało się. Zamykaj kredkę. Dobrze. I weź różową kredkę.
Lasowy!
I maluj policzki. Jest wykręcone. Nie trzeba otwierać. Tutaj możesz już malować. Proszę.
To tu.
Tak. Policzki. Nie, kurczaczek żółty. Policzki. O tu, kółeczka. Tylko nie wychodź za linię. Dobrze?
Dobrze.
Dobra.
Do dzwoneczki.
Tak, później będzie babeczka. Maluj jeszcze policzek drugi. Maluj, Gabrysiu. Dobrze, a kurczaczek jest żółty, tak? Mówiłaś, że jest żółty. To weź żółtą tamtą kredkę.
Żółty!
Super. I malujemy żółtego kurczaczka. Maluj ładnie. Bardzo ładnie. Patrz równo, żeby za linię nie wyjść, tak? Dobrze, super.
Soku, sok jabłkowy.
Później będzie soczek, dobrze.
Nic się nie stało, dobrze jest.
Ojej!
Teraz maluj tutaj.
Kubuś sok.
Dobrze.
Sok kubuś. Sok jabłko.
Tata zrobi pomarańczowy. Będziesz wyciskać? Pomarańcze?
Kupić na sok.
Nie, sama wyciśniesz.
Boże się.
Ładnie, ślicznie.
Ojej!
Maluj, ślicznie ci wychodzi. Bardzo ładnie.
Zobacz nic.
Tak, świetnie. O, jak ładnie. Starasz się. Tak. I skrzydełka zaraz na żółto pomalujemy. Tak, skrzydełka też.
Co było?
Skrzydełka na żółto, jeszcze tu.
Dlaczego to do?
I drugie skrzydełko, tak. A kurczaczek jakie ma nóżki? Czerwone. To musimy wziąć czerwoną kredkę.
Czerwone!
Tak?
Tak.
Dobrze, to weź.
On idź nowe ręce.
Umyjemy, jak skończysz pracę. Najpierw rób, zaraz się pobrudzą znowu.
I debet.
Później.
Ja kolor.
Dobrze, tak, super. Mhm.
To
Tu, nóżki, nóżki. O tak, kurczaczka, nóżki.
najpierw praca, a potem idziemy.
Tak. Teraz zrobimy kolorowe kwiatki. Jaki chcesz kolor kwiatków zrobić? To proszę, weź zieloną kredkę i pomaluj kwiatki na zielono.
Zielony.
Super. No, maluj.
To
Tak. Dobrze. Nie wychodź za linię, postaraj się pomalutku, wtedy nie będziesz wychodzić, tak?
Le Lego Minecraft.
Lego chcesz budować?
Tak.
Później pobudujemy z Lego. Najpierw musimy zrobić pracę, tak?
A potem będę
A potem zabawa.
Lego Minecraft.
Okej. A ramkę pomalujemy też? O tu naokoło. Zobacz, mamy serduszka. Zrobimy czerwone serduszka? To czerwone zrób, serduszko jest czerwone. Schowaj zieloną kredkę. Tak, i weź czerwoną.
Ojej!
Dobrze, nic się nie stało. Okej. Weź czerwoną. Czerwoną.
To?
Serduszka zrobimy na czerwono. Tak.
Dobrze. Mhm. Super. Wszystkie serduszka robimy na czerwony kolor. Tak, pomalujemy. I jeszcze jedno nam zostało. A na jaki kolor zrobimy ramkę? Jaki chcesz kolor?
Czarny.
Nie, czarna to nie. Chodź, zobacz, może niebieski albo fioletowy, pomarańczowy. Który Ci się podoba? No to zrób niebieską ramkę.
Niebieski. To.
Tak, dookoła, pomalutku ładnie. Pomalutku tylko. Mhm. Możesz tak sobie bokiem karteczkę wziąć, będzie Ci łatwiej. Chcesz bokiem? O tak sobie weź, czekaj.
No,
O, tak omaluj rączką. Widzisz? Będzie Ci łatwiej. O tak, widzisz? Świetnie. A teraz przewróć sobie karteczkę, jak chcesz trochę. O tak. Widzisz? Tak jest lepiej. Mhm, możesz przekręcić sobie karteczkę trochę. O tak. Ale śliczna praca. Bardzo ładnie, Gabrysiu. Schowaj kredki na miejsce. To co, kończymy? Powiedz papa.
Pa, pa!
Papa.